Chwila, w której rodzice po raz pierwszy przytulają noworodka, jest jedną z najbardziej wzruszających w ich życiu. Liczą wtedy każdą minutę, godzinę i dzień. A przecież dziecko w dniu porodu ma już aż 9 miesięcy. Od dnia urodzin do okresu dorosłości dziecko urośnie około 22 razy. Tymczasem od poczęcia do dnia narodzin masa jego ciała powiększyła się 11 milionów razy. Zatem narodziny, choć zdumiewające, wyjątkowe i poruszające, są jedynie kontynuacją cudu, który wydarzył się około 270 dni wcześniej.
Im wcześniejszy etap rozwoju, tym intensywniejsze tempo przemian zaprogramowanych genetycznie. Zygota, morula, blastocysta, embrion, czyli zarodek, płód, noworodek, niemowlę, dziecko, nastolatek czy dorosły lub starzec to określenia poszczególnych etapów tego samego procesu, czyli życia.
Zapłodniona komórka jajowa jest tak mała, jak koniec cienkiej igły. W pierwszej dobie łączą się jądra komórkowe i chromosomy. Pierwszy podział komórkowy następuje 12 godzin później. W piątym dniu zarodek ma ponad 100 komórek i kształt kuli. Tocząc się, rozpoczyna wędrówkę do macicy, która przygotowuje się na jego przyjęcie. Jeszcze zanim rozwiną się serce, mózg, przewód pokarmowy, wytworzone zostaną komórki płciowe, z których rozwiną się narządy rozrodcze.
W drugim tygodniu tworzą się tak zwane listki zarodkowe, z których powstaną później poszczególne układy i narządy. Stopniowo przez wiele dni zarodek zagnieżdża się w macicy, która otula go niczym miękka kołderka. Zarodek odżywia się cukrem z naczyń krwionośnych macicy i każdego dnia rośnie.
W 21 dniu serce zaczyna rytmicznie pracować i pompować krew. Krwioobieg dziecka jest zupełnie odrębny od krwioobiegu matki. Zaczyna się też formować łożysko.
W czwartym tygodniu długość ciała dziecka wynosi 4 mm. Od poczęcia urosło już 10 tysięcy razy. Jego ciało składa się z kilku milionów komórek. Formowały się już głowa i tułów. Pojawiły się zawiązki nerek, wątroby, trzustki, pęcherzyka żółciowego, żołądka, jelit, płuc, tarczycy, nosa i ust. Zaczynają rosnąć żebra.
Biolog powie, że zapłodnienie jest jednym z wielu procesów fizyczno-chemicznych zachodzących w organizmie i że to niezwykłe, że za całą machinę biologii prokreacji odpowiedzialnych jest kilka hormonów.
Lekarz stwierdzi, że do zapłodnienia warto się jak najlepiej przygotować I zachęci małżeństwa planujące poczęcie do wykonania badań profilaktycznych.
Z kolei genetyka zafascynują dynamiczne podziały komórkowe i cechy zaprogramowane w DNA.
Tymczasem najbardziej zdumiewające jest to, że komórka jajowa i plemnik dały początek nowej osobie ludzkiej. Choć przez kilka najbliższych miesięcy nie będzie ona zdolna do samodzielnego życia poza organizmem matki, jej życie już się rozpoczęło.
Od zapłodnienia każdy z nas ma swój unikalny kod genetyczny. To znaczy, że nigdy wcześniej ani nigdy później nie zaistnieje na świecie druga taka sama osoba jak ty. Człowiekiem, osobą ludzką jestem od poczęcia.